Co jest? A dobra, łóżko.
Kompas w łapie masz.
Bedwars duo, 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 tak duo.
Tak, duosy, no.
Yy...
T, no, T czterdzieści jeden, szybko.
A ja nie mogę.
Możesz, wciśnij to. Na tą tabliczkę.
Naprawdę nie mogę. Nie mogę na łóżko nacisnąć.
Przyniosło cię?
No nie mogę.
Jak nie możesz na łóżko nacisnąć?
Dobra, idę tam na piechotę.
No, <laughs> co za fujara, no.
<laughs> Eee, moje gardło. <coughs>
Na piechotę dojdziesz?
No idę. Dobra, gdzie ty jesteś?
No wciśnij tabliczkę po prostu, jakąkolwiek, żebyśmy dołączyli do duosów.
Masz. Jesteś? No już się...
Dołączyło cię, czy nie?
No tak.
My jesteśmy w party w ogóle?
No a zaakceptowałeś?
No tak.
Nie zaakceptowałeś.
Nie ma takiego gracza jak M R Apsik.
Ja pierdolę, no przecież się zaprosiłem.
Weź mnie jeszcze raz, zaproś, zaproś mnie jeszcze raz.
Ale bez spacji.
No dobra, ale zaproś mnie jeszcze raz.
No zaczęła mi się gra.
Zaproś mnie jeszcze raz.
Dobra, słuchaj, słuchaj. Ale ja mam...
Zaproś mnie jeszcze raz, no paruwo.
Chodzę na serwer, nie rozumiesz?
Zaproś mnie. <laughs> Zaproś mnie.
Kurwa jego mać. Kebab. No zaprosi.
O, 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 o. Nie macie, stary.
<coughs> Ja pierdolę.
Jest isn't a white player, dosłownie.
Ale jak?
Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Wyjdź, wyjdź z tego. Lobby, ukośnik lobby. Jesteś przy tych tabliczkach?
Tak.
Wciśnij teraz tabliczka trzydzieści osiem, tam gdzie jest trzy na szesnaście graczy.
A ja nie mam takiej tabliczki. Nie żartuję sobie, naprawdę nie mam takiej tabliczki.
No poważnie mówisz?
No serio.
Ty jesteś tak.
Ej, jaką ty masz wersję Minecrafta?
jeden, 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 jedenaście, dwa.
Ja mam jeden piętnaście dwa. Może mieć sens?
Nie. <clears throat> Nie masz takiej tabliczki?
Nie mam, mam dwanaście i dwadzieścia cztery.
Czekaj, czekaj.
A jaką ty chciałeś jeszcze raz?
piętnaście i dwadzieścia cztery?
Jaką ty chciałeś jeszcze raz?
No chciałem trzydzieści osiem.
Dobra, chyba mam. No jestem.
Co? <laughs> Dobra, teraz tak. Create team. Jesteśmy, okej, jesteśmy, jesteśmy.
<laughs> Widziałeś?
<laughs> Bardzo dobrze. I widzowie, którzy to widzicie, e, noście maski. Nawet nie wychodźcie z domu, nie wychodźcie z domu, bo skończycie jak on.
Ej, a ty włączyłeś nagrywanie, bo ja nie wiem, kiedy mam zacząć kaszleć.
Możesz już zacząć.
No.
<laughs> Siatkę z biedny założył na łeb.
Brońcie się, brońcie się.
Brońcie się, brońcie się przed wirusem, bo ja już chrypę mam.
Powiem ci, że ja słyszałem o tym wirusie pierwszy raz w Warszawie w lutym, kiedy wychodziłem z domu na spotkanie, tak spojrzałem jeszcze w telefon na w media i było tak: nowy, nowy groźny wirus w Chinach, niecałe sto osób zarażonych.
No.
Chiny mówią, kontrolujemy sytuację.
<laughs>
<laughs> Ja mówię, no jak kontrolują, to kontrolują, nie?
Dobra, ale słuchaj, no to, był, to było na początku takie, że wiesz, no kontrolują sobie, ale nikt nie myślał, że to wyjdzie takie coś z tego. A wyszło?
Szczerze, dosłownie, ja miałem się spotkać z przyjaciółmi z innych miast i podejrzewaliśmy jakby, co może się wydarzyć, że nie spotkamy się. Pociąg się popsuje, ktoś z nich zachoruje i tak dalej.
No to.
Nie, wiesz co się okazało? Pandemia na skalę światową. To był powód, dlaczego nie przyjechali.
<laughs> No, ale takiego czegoś jeszcze nie było, o kurde. Jest grubo, jest grubo.
No nie no, jest takie coś, jest takie coś i to się zdarza raz na sto lat.
Ta, ale w naszym pokoleniu jeszcze nie było tego.
Nie, no to jesteśmy tymi, co przeżyjemy. Mam nadzieję.
Tymi, no...
Mam <laughs> nadzieję.
<laughs> Dobrze, dobrze, że podkreśliłem, bo...
No bo ty jest tysiąc osób teraz, ej, kup wełnę.
Yy, a wiesz, że ja gram na jakimś teksturpaku, że wełna wygląda jak piasek i tu mamy problem właśnie w tym.
<laughs> Nie zesraj się, że ci spadnie, nie zesraj się.
Dosłownie! <laughs> Ej, a tu się dalej będzie...
<laughs>
A, o, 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 on buduje łóżko.
No idź, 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 bo już zabudują to.
Dobra, dobra, słuchaj, ty masz tam im zrobić bukakę. No, ta.
Robię bukakę.
Dobra, go, go, go. Oni też nie mają się czym bronić. A ty co, umarłeś już?
Nie, rozwaliłem im łóżko właśnie w tym momencie.
A no chyba, że... Nie rozwaliłeś im, co ty gadasz? Dobra, rozwaliłeś.
Rozwaliłem im łóżko.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Pa, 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 pa! O nie!
<laughs> Kończ go, paruwa!
No broń to! Co ty zostawiłeś to? No nie! What the fuck? No chodź mi pomóż! Przegrałeś nam grę, przegrałeś nam grę, przegrałeś nam grę, zniszczyłeś nam, zniszczyłeś nam grę. Kur... Ej, zabiłem go. Co mam dalej zrobić?
O.
<clears throat> Ej. Ej, bo ja, ja nie wiem, co mam dalej zrobić, co mam...
Pisz ukośnik lobby.
Ty umarłeś, dobrze, to może skoczę w przepaść.
No.
No działo się, działo się.
<laughs>
<laughs> Jak to? Nie, ja zobaczę na nagraniu, zobaczę na nagraniu. To, to brzmi ciekawie.
Dupą szedłeś. Nie widziałem nic. Masz arenkę dziesięć?
A ja jestem gdzieś w dupie totalnej, powiem ci.
No podejdź pod te tabliczki. Widzisz arenkę dziesięć?
Eee, Tak, wchodzę na nią. Nie mogę.
Nie, nie, czekaj, to ręka dwa, ręka dwa, tam gdzie są dwie osoby.
Ręka dwa, okej, gitara.
Jesteśmy. Oh fuck.
Eee, trzeba łóżko brać. Ej, czemu on ma takiego samego? Nie, no bo podobnego skina. Patrz. Jaki ty jesteś?
<laughs> Zaprzyjaźnijcie się.
<laughs> Ale on jest spoko, no okej, postraszyłeś go.
<laughs>
Ej, dojdę do końca parkura.
Nie doszedłeś nigdy tam?
Eee, nie.
No idź stąd, parówo, no przez nią przegrałem, no spadłem.
Dobra, nie doszedłem. I jakiś goły dziad jest. W samych majtach. <laughs>
Kiedyś e, musiałem z, chłopak, z, chłopa, e, z, kole, z chłopakiem chciałem powiedzieć, z kolegą, <laughs> z chłopakiem, z kolegą e, chcieliśmy wbić na Hypixela, ja mam bana oczywiście, to dał mi takie swoje konto zapasowe, nie?
Z chłopakiem, <laughs> no dobrze, no.
I miałem skina takiego gołego mężczyzny z takim pindolem. <laughs> Musiałem z tym biegać.
Ale dostałeś bana na tym koncie, czy nie?
No właśnie nie.
To szkoda.
Szkoda.
Zbieraj.
Powiem ci, że tęsknię za gimnazjum.
Słuchaj. Zbieraj. Nie, no ja też w sumie. Za W F-em.
Oddaj mi żelazo, oddaj mi żelazo. No to to w ogóle.
No nie mam!
<laughs> Oddaj żelazo.
No kurwa, nie mam! Przysięgam. Zbieraj. Zbieraj. Zbieraj żelazo.
No oddaj!
<laughs> Dobra. Ja, ej, łóżko na... Łóżko nam zniszczyłem. I mamy połowę łóżka! Ja widzę połowę łóżka.
<laughs>
No! Dobra.
Kup wełny, będzie mi brakowało.
Słuchaj. No tak. Tak, tak, tak. Zgadza.
Ale każda wełna wygląda jak piasek?
E, no zaraz zobaczymy, jakim my jesteśmy kolorem. Jesteśmy niebieskim.
Czerwoni, tak.
Zaraz zobaczę. Co?
No czerwoni jesteśmy.
Jesteśmy niebiescy.
O czym ty gadasz? Czerwoni jesteśmy.
Możesz mnie nie wkręcać, nie podoba mi się to.
<laughs> Chodź, chodź, dziewczyny są na wyspie.
Czuję się, jakbyś robił ze mnie durnia.
Chodź, dziewczyny są na wyspie, proszę cię. Chcę do dziewczyn.
Ej, a podrywamy je?
No. Cześć. Hi, sweetie.
Ale poczekaj, ale poczekaj, musisz ten. <laughs> A ona z mieczem!
O, w dupę!
Nie!
<laughs>
No co? Nie, no nie, dobra, trzeba tutaj podejść jakoś, wiesz, sposobem, sposobem.
Sposobem do dziewczyn. Walnij ją w łeb i tyle. Przepraszam wszystkie dziewczyny, które to oglądają.
Ale ona ma miecz.
No i co z tego? A ty nie masz? Co jej piszesz? Wiesz co, ja obrobię łóżko. Drop your soul!
<laughs>
<laughs> Czekaj, idę, patrz, ja to zrobię, ja to zrobię, patrz.
Ale co ty chcesz? Dobra, ucho, łunio, wyrko, rozwalać. Ale weź mnie nie blokuj, proszę. No nie, mówiłem ci!
Masz klocka, podbuduj się.
Nie. Ta, w dupę sobie mogę go wsadzić.
Podbuduj się. Wpadł, debilka spadła!
Wygląda jak gówno, bo jest brązowe.
Bierz ją!
No nie!
Bierz ją na pyrę!
No ty, ona ma miecz, to co ja mam? No nie, nie, po, po, srakę jej niż, łóżko. Umarłem.
Mm.
Mam dwanaście sztabek.
No to kup dwa miecze i mi dasz.
Idę po miecz.
Dwa miecze kup.
Ta. Dobra, masz, masz. Ale co ty ode mnie uciekasz?
No daj, daj, no, no chodź, chodź na wyspę, chodź na wyspę, chodź na wyspę. Kładź go. No kładź go, no! Już, już myślałem ci kopa sprzedam, nie? Ale autentycznego takiego.
Dobra.
Rzuciła miecz swój na
No co to?
Rzuciła swój miecz!
Ja umarłem.
Jak umarłeś?
Umarłem. No spadłem. Dobra, trzeba łóżko budować. A, ty zabudowałeś tym gównem.
<laughs> Dziewczyny mnie biją. Cześć dziewczyny.
Ty do nich idziesz nadal? Nadal je podrywasz po tym, co ci zrobiły?
Tak. A co nie?
Ja miecz szykuję. Nie mam sztabek.
Okej.
Nie, nie, za to, co nam zrobiły.
To co im zrobisz?
Za... Ja już wyciągam mieczyk. Ja już mieczyk wyciągam.
Okej.
<clears throat>
Idź do nich.
A łóżko trzeba.
To rozwal. Dawaj, jedź sam.
Co, mam wszystko sam zrobić?
No, dawaj.
Może mi pomożesz?
Może nie.
No, chodź. No, w ogóle... Co, kurwa?
Rozwal łóżko.
Co ty gadasz? Co się dzieje?
Rozwal, rozwal im łóżko. Szybko, bo się odrodzą.
No, kurwa, czemu sobie ze mnie żarty robisz?
<laughs>
Co to ma być? Uju, nie rób tak.
Bo co?
No bo zaraz nam łóżko zniszczę.
Dobra.
Dobra, idziemy gdzieś.
Patrz, chodź tu, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Za, za tobą, za tobą, za tobą.
A wiesz, że ja się nie... No gdzie znowu?
Patrz, patrz, widzisz, spójrz na to. No właśnie.
Ej.
No.
Chodź, ja ci też coś pokażę.
Przecież masz w łapie, wiesz, rzuciłeś jednego, leć do bazy z tym. <laughs>
<laughs> Ale co ja mam zrobić z tymi trzydziestoma? Ja ich nie chcę.
Obrobić, daj mi, ja to zrobię, ja to ładnie daj, zainwestuję w jakiś bank, nie wiem, Up, Amper, Amper Gold albo coś w tym stylu. Taki protip, wciśnij kontrol Q.
No przecież ci wcisnąłem.
No bo wciskałeś Q i potem dopiero zrobiłeś to.
No na początku ta, ale dopiero potem. Dobra, mam jednego emeralda. Super, nie? Co ty myślisz sobie?
Kur...
O ty! No ty! No chuju!
Dobra, rozwal mi, rozwal mi łóżko.
Masz to. Ale...
Rozwal łóżko!
Dobra.
A dostaniesz prezent.
No już rozwaliłem, no już go nie ma.
No idiota, no tu! To mi rozwal!
<laughs>
To po to dostałeś siekierę chyba, nie?
O, to wygląda jak wełna czarna.
To nie jest, to jest wełna właśnie.
To jest... To jest bedrock ten. Sraka.
Eee, masz prezent. <clears throat>
Dzięki. A miecz też mi dasz? W ogóle, czemu tu nie ma skrzynki takiej klubowej?
Jest klubowa, Ender Chest. Ho, lecimy na środek.
Ale to jest... A, a okej.
Ho, lecimy na środek.
Mm, ja bym sobie zrobił mieczyk ten żelazny, bo jest fajny.
Okej.
Podoba mi się.
Dawaj, chodź. Na środek chodź.
No to.
No chodź, bo się boję sam.
No to. No idę. A jak mnie zabudujesz, to... Słuchaj. Słuchaj. Dobra, kogo niszczymy? Bo tutaj trzeba kogoś poniszczyć.
No to lecimy.
Dobra. Yy, żółtych?
Niebieskich. Niebieskich.
Niebieski. Okej, niebieski. No w sumie mają most.
Idziesz do mnie? Pa, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ale oni są ty, bo oni są kozaki.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, pa. Dobra.
Wybijamy?
No możesz bijesz się bić już z nimi. O, dobra, nie, nara, uciekam.
No i dobra.
Uciekaj, uciekaj stamtąd, uciekaj stamtąd.
No ta, no ja już nie dam, no nie dam rady, bo mnie zamurowałeś tutaj.
Uciekaj. <laughs> Łóżko nam rozwalili.
Ja już się poddałem na samym starcie, jak zobaczyłem czerwony napis. Co? Wyszedłem z lobby, nie mogę cię obserwować nawet.
Przykro mi. A, dobra, też umrę. Umarłem. Co? Następno, następna runda? Następny odcinek?
Eee, tak.
<clears throat> Dobra.
A to nagrałeś?
A, tak. Do zobaczenia i cześć.
No i elegancko.